Witajcie na kanale Kwasogranie. Fany Kole za sterami Wisły Kraków. Warta Poznań to kolejny klub, w którym zmierzymy się w tym odcinku. Wisła Kraków, czwarta pozycja, szesnaście punktów. Jeszcze wszystko może się wydarzyć, ale oczywiście gonimy lidera. Jak widzicie, mamy jeden mecz zaległy, więc tutaj po wygranej mamy drugą pozycję. Mam nadzieję, że tak się stanie. Skład mamy ustalony. Mecz pucharowy nas czeka za niedługo. Dzień meczowy. Raport przedmeczowy, Raton na bramce Warty. No popatrzmy, no popatrzmy. Prikir Sawicz, były piłkarz Wisły, będzie się działo. A tutaj przyszedł do Wisły Kraków Poprawa. Miał tworzyć duet z Urygą. Na razie Chrzanowski i Kolej radzą sobie bardzo dobrze. Dostali szansę, utrzymują tą pozycję, nie ma przegranego spotkania. Byli rozgoryczeni, więc wystawiliśmy ich do składu i na razie odpłacają się tym bardzo dobrze. Stiel, Stiel. Dają piłkę Stiel, jest Antoni. Antonik jeszcze raz próbuje dograć tą piłkę Antonik. Tym razem nie udaje się ta próba, ale świetnie Carbo. Musimy go pochwalić. I Szot, dawno niewidziany, dostaje szansę za Jarocha. Jest Carbo, jest Olejarka. Olejarka wrzuca, aj, nie udało się wrzucić tej piłki, przejął to e, piłkarz Warty Poznań. Sawicz, były Wiślak. Uciekła piłka do Kobackiego. Olaf Kobacki. Listowski. Antonik. No i pięknie Trewalopoulos przejmuje piłkę. Listowski. Listowski do środka. Czeka na ruch piłkarzy z Warty. Listowski czuje się świetnie. Olejarka. Piłka do Romana. jeden zero. Roman. osiemnasta minuta, Wisła prowadzi. Goku Roman zdobywa bramkę świetnie. Olejarka zachowa w polu karnym. Goku Roman jak wytrawny snajper strzela do bramki Warty Poznań, rozpoczynając, mam nadzieję, że tą kanonadę bramek.
Kolej. Roman. Patrzył Roman. Piłka do Sztila. Sztil zagrywa na drugą stronę do Szota, który od razu uruchamia Antonika. Antonik. Jest Listowski z przodu, świetnie zobaczył, czy Sztil tam wychodzi, dogranie do Sztila. Jednak e, piłkarze Warty Poznań wygrywają przebitkę, ale zobaczcie, co się dzieje, jak tutaj walczą zawodnicy o piłkę, jak e, buduje tą akcję Warta Poznań. Był faulowany jeden z piłkarzy Warty, jest kolej, próbują, próbują piłkarze Warty zaatakować, ale Leszczyński jest na bramce, a Leszczyński paruje piłkę. Szkoda, kurczę, że Leszczyński nie bronił zespołu, że tutaj e, Stryjek dostał szansę, nowy nabytek Wisły Kraków, Listowski e, ma sporo miejsca, to on teraz, e, to on teraz napędza atak Wisły Kraków i będzie strzelał wprost w bramkarza Warty. No szkoda. Szkoda, że zmarnował tak dogodną sytuację. Wydawało się, że snajper takiej klasy nie będzie marnował sytuacji jeden na jednego. Tak się nie, tym razem nie stało i tutaj musimy walczyć o kolejną bramkę. Jest Witzinger, ajajajaj, problemy, ale jest Leszczyński na stanowisku. To jest coś pięknego, że ten zawodnik panuje nad wszystkim. Leszczyński kolejny raz, kolejny raz. Leszczyński. Coś pięknego. Czy tutaj tworzy się historia? Wydaje się, że musimy zrobić kilka zmian, ale pewnie w połowie tego meczu, w drugiej połowie tego meczu Antoni Carbo, Roman, Villar, Sztil, Listowski, oceny Romano, Lejarka, Leszczyński i znowu Listowski w klubie. Sztil gdzieś wypadł poza kolejkę, ale wydaje mi się, że też na pewno był gdzieś tam blisko tego rozegrania. Jest Goku Roman. Goku Roman świetnie sobie poradził na skrzydle Roman. Przechodzi kolejnych grajków, kolejnych zawodników Sztil. Mamy jeden zero, nadal utrzymuje się ten wynik. Niestety Sztil tym razem nie trafi. Listowski. Paton. Dobrze zgarnęli piłkarze Wisły Kraków futbolówkę. Ajajaj, teraz Janasik. Musimy wracać. Janasik, jest Goku Roman, poczekał chwilkę Roman, Sztil, piłka do Listowskiego, Listowski, Listowski ma chwilę na oddanie strzału, pięćdziesiąta czwarta minuta i mamy to, mamy to, kolejny gol Listowskiego w meczu Wisły Kraków. To może być historia, to może być zawodnik, który będzie naszym drugim Rodado. Oczywiście Rodado nie oddajemy nigdzie, ale tutaj ci zawodnicy będą na pewno walczyć o pierwszą jedenastkę. Listowski, Sztil na razie wykorzystują szansę, dostaną od trenera. Olejarka faulował. Krzyżanowski gubi piłkę, Krzyżanowski, jest Leszczyński, jest daleki wyrzut Leszczyńskiego, błąd zawodnika Wisły Kraków, naprawiony, naprawiony na chwilę przez Olejarkę. Goku Roman, Goku Roman, zerwał się Roman do ataku, jest Sztil, jest Sztil, świetnie wymienia podanie z piłkarzem Warty, no i niestety w, w, goła e, odmienne zdanie mieli piłkarze Warty do obrońców Wisły Kraków. No i niestety Leszczyński kapituluje w sześćdziesiątej ósmej minucie. Świetna przeprowadzona akcja. Zobaczmy, czy nie było spalonego. No tutaj nie ma mowy o spalonym. Świetnie przeprowadzona akcja. Ale jaka zejdzie? Wejdzie, no właśnie, kto wejdzie? Stojanowicz, Żyra, Zakarbo, Pilar, Antonik, Rodado, Til, Młyński, Roman. dwa do jednego, obyśmy nie oddali tego zwycięstwa Warcie Poznań. Tutaj trzeba zaatakować. Janasik odbił się od piłkarza Warty, jest Młyński. Fajnie zakręcił tutaj obroną. Piłka do Żyry, Żyro na drugą stronę do Miki Villara. Miki Villar wykłada futbolówkę do Rodado, a ten nie był w stanie pokonać zawodnika drużyny Warty. Listowski. Listowski, Młyński, uderzenie z daleka sparowane, jeszcze Kolej próbował tą piłkę przejąć, jest Chrzanowski. Piłka na drugą stronę do Janasika. Musimy tą obronę rozerwać. Jest Młyński, Młynek, Młynek, no właśnie, co zrobi Młynek? Dobra piłka do Rodado, Rodado wykładał to chyba do Listowskiego i teraz musimy się zastanowić, co z tą futbolówką zrobić, co zrobić z Listowski, Leszczyński, świetna interwencja. osiemdziesiąta trzecia minuta, przedłużenie piłki do Młyńskiego. Młyński rozpędza się, Młynek na skrzydle, radząc sobie świetnie z zawodnikami. Ajajajajaj, był faulowany Młyński tutaj. Myślałem, że będzie żółty kartonik dla zawodnika Warty. Świetna piłka do Żyry. Żyro poczekał, jest Rodado. Rodado do Miki Villara. Miki Villar, Rodado, zablokowany strzał, jest Żyra, jeszcze przebija się Żyra, jeszcze próbują Wiślacy. I znowu chyba wynik dwa do jednego będzie się utrzymywał na stadionie, na stadionie e, tym razem Warty Poznań. Tak jest, znowu Wisła dwa do jednego wygrywa, znowu gdzieś tam mimochodem przeszli obok. Kibice są z nimi, jest co świętować. Oceny. Roman Listowski w czubie. No zobaczmy. Jak widzicie, dobrze nam robią te zmiany.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu. To wszystko, dziękuję.
Na pewno najbliższy mecz pucharowy będą zmiany. Oferta transferu za Carbo, ale nie wiem, czy teraz chcę go wyrzucić z klubu. Menadżer, odrzucamy ofertę. Na razie jesteśmy... A Francis miał dostać szansę. Ajajajaj. Właśnie, wiedziałem, że o kimś zapomniałem. Stojanowicz, myślałem, że ten kolejny mecz zobaczy. Patrzmy na tabelę, bo to jest ważne. Tutaj Wisła Kraków ma trzecią pozycję, jednak Lech Poznań utrzymał drugą pozycję pomimo tyle samo punktów. Mecz z Piastem za niedługo. Teraz czeka nas Korona Kielce w Pucharze Polski. Zobaczmy. Kotwica przegrała ze Śląskiem po rzutach karnych. Polonia wygrywa, L K S dwa Łódź wygrywa z Bełchatowem, Chojniczanka z Radomiakiem. No dzieje się. My musimy wygrać z Koroną i to będzie na pewno coś pięknego. No i teraz na pewno tak. Zostanie zmieniona obrona, czyli zagra Poprawa, zagra Uryga.
Uryga, Szot. Tutaj widzimy Jarocha. Miejsce dla Jarocha, jeżeli go tylko odnajdziemy, to Jaroch, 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 Jaroch zagra. Jest tutaj popis dla Stryjka, który oczywiście jest rozgoryczony. Roman, myślę, że Starzyński. Myślę, że Starzyński dostanie szansę. Osyra, Tomasiewicz rozgoryczony, zadowolony Olejarka. Tutaj widziałbym Francisa. Jest też rozgoryczony Czubak, więc on dostanie szansę na pewno. Za Miki Wilara, Stojanowicz, Stojanowicz. No dobra, Stojanowicz niech będzie. Patrzymy, co tutaj się dzieje. Jest, jest Maciej Żurawski, Zażyrę, jest Tomasiewicz. Nie, no to tam zostawimy tak jak jest. Radkiewicz, Kobusiński. No okej, zostawiamy ławkę rezerwowych, która jest. Listowski, Sztil. Nie są tak podmęczeni, więc będą mogli też wykazać się w pucharach. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Zachęcam Was do oglądania, komentowania kolejnych odcinków. Na dzisiaj dziękuję Wam, trzymajcie się, cześć.